Odkryłem w Biblii niesamowity fragment. Ten fragment w Biblii brzmi tak. Skosztuj i zobacz, jak dobry jest Bóg. Wiecie, moim marzeniem nie jest, abyście dzisiaj powiedzieli Amen. Moim marzeniem nie jest dzisiaj, aby ktoś z was się pomodlił. Moim marzeniem jest, abyś poznał Boga osobiście. I dziś Bóg chce, abyśmy wszyscy razem na tej sali poznali Go osobiście jako żywego i prawdziwego Boga. A ktoś mi powie, a po co mi Bóg do szczęścia potrzebny? Nie, mam dla ciebie niesamowitego newsa. Szczęścia poza Bogiem nie ma. Za 5 dni mija mi 5 lat od spotkania z Bogiem. Wznoszę się w górę jak samolot, potężny samolot i czuję, że z Bogiem nigdy nie zaryję. Zawsze z Nim do góry. Są turbulencje, są różne sytuacje, ale z Bogiem przedzieram się przez chmury, przedzieram się przez deszcz, przedzieram się przez sztorm i widzę zawsze zwycięstwa. Jezus na krzyżu nie umarł po to, żebyśmy mieli historię na lekcji religii w szkole. Jezus nie umarł po to, żeby było o czym opowiadać. Jezus umarł po to, abyśmy nie musieli umierać.